Dobra, dobiegłem do Devila.
Na U S cztery osiem zero, tak?
Tak.
To ja bym się bał.
Kurwa, widzę te puszki, chcę je zjeść. Daj mi zjeść puszki. Nie, pozwala mi tylko wziąć M dziewięć. Kurwiel.
Kubka jest za duża.
Sam jest kurwa za duży.
Olu, bądź grzeczna dla, dla DayZ, bo się zemści na nas. Pochwal go czymś. Posłudź. Ładne drzewa, prawda? To naprawdę bardzo ładne drzewa.
Jakie ładne drzewa, nic nie widzę. O, teraz coś widzę.
Na początku DayZ nas raczył tym, że nic nie widzieliśmy. Była noc, a czasem jeszcze padał deszcz, a my mieliśmy takie wow! <laughs>
Jest Mi siedemnaście w Devilu.
Gdzie?
Wow.
A w jakim stanie?
Niezły engine, tylko czerwony.
Rotor. Kurwa. Pół mapy.
To masz. Engine. Engine parts są przy helikopterze, który minąłeś, Paweł.
Wracać po części?
No jasne, że tak.
Ja mam jednego pustego jerrycana.
Okej. Sam tego wszystkiego nie przyniosę. Ile szyb jeszcze, powiedz?
Dwie. A reszta będzie ok.
Mam trzy, trzy kilometry mam do namiotu.
Dwie szyby i engine partsy potrzebuję.
E, wiecie co? Nie, steamujmy się najpierw. Ja do Oli pobiegnę.
Mhm.
Ola do mnie. I we dwoje to zrobimy, bo, bo sam się nie zabiorę ze wszystkim.
Trochę mam wątpliwości, czy on będzie w stanie wylecieć stąd.
Bo co, coś zawadza?
Tak, e, rotor może zawadzać o, o ścianę zamku. Wejdę na górę, zobaczę.
Dobra, ja przekraczam tamę i idę po drugiej stronie.
Ehm, nie rozwiało to moich wątpliwości. Ale z tego co pamiętam, to śmigła bardzo, łopaty wirnika bardzo realnie dotykają końcówkami przeszkód, nie?
Tak.
No raczej tak.
To raczej nie wyleci.
O. <laughs> Myślałem, że powiesz dobrą wiadomość, że to, to wyleci, ale nie, to nie wyleci. Nie mamy go czym wypchnąć. Chyba że czekaj, ten samochód może przy tym, przy Olszy.
Który przy Olszy samochód?
No niebieski jakiś tam blue, coś tam ktoś się pytał.
Ale...
Ale ja byłam w Olszy dzisiaj i nie było tam nic takiego.
Ale nie, na, na lotnisku, nad, nad tym, nad Olszą miał być przy lotnisku jakiś tam
<clears throat>
Możemy po prostu pójść na, do lotniska.
Blue Betty. Okej. I tam wiesz, od nadajnika jakoś tam podejdziemy. Nadajnik zaznaczy.
Dobra.
Chodź Boże do nas.
Mamy teoretycznie kłada jeszcze powinniśmy mieć na północ, co?
Nad, mm, mamy go w, nad Petrowką. Tam koła potrzebuję do naprawy i paliwa. Obawiam się, że kładem mi nie wypchniemy, ale to takie tylko dywagacje, bo nigdy nie próbowałem.
On stoi na skraju te, tego spadku, więc wypychający samochód powinien podjeżdżać pod górkę, żeby go wypchnąć, co jest dodatkowym utrudnieniem, żeby nabrać rozpędu. Ale z drugiej strony niewiele brakuje, tam trzeba z metr go przesunąć. Oczywiście zakładając, że on się nie będzie podczas startu staczał, ale nie powinien staczać.
Ostatnio był taki zgliczowany na, w tym, w rogu. W takim miejscu, żeby nie wyleciał.
No.
Ile masz jeszcze, Ola, do nadajnika?
dwa tysiące sto sześćdziesiąt.
Ja sto pięćdziesiąt metrów za tobą jestem. Obiegam tę górę, ale wątpliwa sprawa, żeby się znalazł samochód. Okej, to kończymy, tak?
No chyba tak.
Dobra. To dobranoc.
Dobranoc, w takim razie.
Inne znaczniki.
Ty też?
Co zrobiłeś?
Mi siedemnaście oznaczam na wyspie, już oznaczyłem, a Huey będzie stał w Pirio.
Ja oznaczam rog.
Ale napiszę Nisa Parts, coś takiego.
Nic parts, nic fuel, już napisałem.
Kurde, to się znaczy. Ktoś musiał być teraz.
Sobor. Okej. Na środku mapy zrobię jeszcze mm, Little Birda.
Ten mi na pewno długo nie postoi. Chyba że to jest tak...
Chopper crash. Pewnie crash site. Um, chyba, że co?
Chyba że ten spawn jest tak zjebany, że się go nie da wypchnąć.
No, myślę, że ktoś już próbował i sobie koła popsuł.
Bo to trzeba na wstecznym.
Znaczy Humvee ma taką moc, że on bez problemu powinien wypchnąć ten, ten heli. To jest jedyny pojazd, o którym bym się nie obawiał, że, że się nie da.
Uważaj, bo jesteśmy tysiąc pięćset metrów od zapory. Jeżeli oni chcieli schować pojazd, to gdzieś tutaj. Jestem sto dziewięć trzynaście.
Obserwuję Devila, na razie cisza. Spokój. Podbiegam.
Czy coś się pojawia, jakiś komunikat, jak próbuję wejść?
Nie, teraz nic.
Mhm. Tak wygląda, jakbym miał beta patch zrąbany.
Ja w tym czasie troszeczkę obkrążę zaporę tak, żeby było być od północy, a nie od południa, jak zawsze.
Mhm.
Kurwa, nie ma tego. Au? Nie ma Humvee'ego.
Okej.
To nie mamy co tam biec z tym.
Czyli zjeba... Wiesz co? Aha, ale obawiam się, że on tu wróci, bo pewnie po części. Chociaż nie, kto by to oznaczał? Ja pierdolę, tak...
Zostań tam na razie.
Wiecie co? On jest... inaczej stoi. On jest trochę wypchnięty.
Może ktoś pojechał schować Humvee i wróci tu, żeby nim odlecieć. Z jakimiś gratami.
Quad jest sprawny w stu procentach. Możemy nim podjechać za chwilę. Tylko zrobimy szybko tą skrytkę.
E, mógłbyś Błażej zobaczyć, mógłbyś Błażej zobaczyć, czy... Znaczy nie, nie mamy na co, po co robić skrytki, jeśli mamy te wszystkie graty, czyli koła tylko moglibyśmy tam zostawić.
Ale jeszcze tu mamy dwa razy rotor assemble, no ja bym to skitrała.
Okej. Um, moglibyśmy, mógłbyś Błażej zobaczyć, czy heli jest w takim samym stanie, jak patrzyłeś, jak był, jak był jeszcze Humvee. Jest van niebieski.
Gdzie? O.
Czyli van niebieski jechał na północ?
Nie. Nie, van niebieski na pewno nie. To były samochody na pewno same e, szarobure, takie kamo.
Taki.
Ma fala M szesnaście, cztery koła, fuel tank parts. Pytanko, czy on jest do jeżdżenia. Jest zieloniutki, ale nie ma paliwa.
Dobra.
Mamy na szczęście dużo paliwa.
Ale po co mamy brać paliwo? Mamy tego kłada, nie jedziemy kładem?
Ale mamy samochód.
Lepszy jest samochód, bo ma większą moc do wypchnięcia mi ewentualnie.
No, dobra.
Znaczy, a lecę, lecę, lecę. Dobra. Uff. Śliskie są te schody w Devilu, nie Ola?
Lecę, bo chcę.
To...
<laughs>
Dobra, e, tankuję.
Młody, przestań jojczyć. Co mam zrobić z kładem?
E, no jak stash jest nieużywalny, to wkłada trzeba zapakować graty i pojedziemy samochodem.
Ale rozumiem, że go przestawić.
E, tak, tak, oczywiście.
Jak dla mnie mi jest przestawiony. Nawet na pewno. E, ale i w jednym miejscu może być za cienko jeszcze. Jeden mur dobrze, bo wtedy w dwa wchodził. A teraz w zasadzie w jeden. Ale to tak dosłownie na ledwo, ledwo.
Podjeżdżam w okolice tego stasza.
E, nie, jedź bardziej na stronę tego. Ja odjeżdżam teraz kładem w stronę północno-zachodnią.
Podaj kwadrat, gdzie się spotkamy.
Dzisiaj y, był u mnie Borys, na chwilę. I coś tam sobie siedzieliśmy i tak dalej. I on sobie odpalił oczywiście kompu- laptopa i ten, i jakąś grę przeglądarkową. I to była gra o nazwie tam The Walking Dead.
Mm.
I napierdzielał w sumie w zombiaki w takiej grze flashowej.
No.
I jak skomentowałem zaistniałą sytuację?
Mm. No jak?
Jaki Spartan, taki DayZ.
<laughs>
<laughs>
Zacne.
No chodźcie, chodźcie, bo mnie tu zaraz coś odstrzeli, coś tak czuję.
Co?
Podjeżdżamy.
Widzę.
Ja myślę, że to jakiś sabotaż Borysa.
Hmm. Okej. Od razu będę wypychał mi.
Poczekaj, to ja wysiądę. Poczekaj.
Ale z, o, obejrzyjcie go, czy, czy, czy trzeba go wypchnąć.
Trzeba go wypchnąć. Leciutko w tą stronę.
Pizd.
Dobra. Wystarczy.
A o zamek nie zahacza? O tą wieżę drugą?
A zamek zahaczy teraz z drugiej strony.
Kuźwa.
Tak, trzeba bardziej do przodu jeszcze.
Na pewno zahacza?
Tak, zahacza na stówę. Czy w sensie, jak zacznie obracać skrzydłami, to...
Można byłoby spróbować tak...
Możesz, kurwa...
Bo mnie... Coś?
Nie, nic, okej, wszystko.
Przepraszam, bo... Tak, tutaj zahaczy, Paweł. Pomiędzy tymi dwoma.
Okej.
Tyłem będę uderzał, bo boję się okoła.
Mhm. A są, są już żółte?
E, są żółtawe, ale to jest jeszcze okej.
Aha. No tak, tylne są w miarę.
Cholera, <laughs> nie trafiłem. Cholera, on nie ma takiej siły jakoś.
Dobra, poczekaj. Poczekaj, poczekaj, wsiadam jako pilot na chwilę. O Jezu, teraz jest żółty.
Moim zdaniem on jest...
Nie, zahaczy, zahaczy jeszcze.
Ale ma z metr do tego.
Mm, wiesz co, patrzę od góry.
Czekaj, ja zobaczę jeszcze.
Chociaż to jest, wiecie co, pułapka, bo jak Paweł go jeszcze teraz popchnie, to zacznie zahaczyć z od lewej strony. Od górnej lewej.
Ej, a dalej go wypchnąć nie można? Tam są drzewa, to też bez sensu. Dobra, to co, spróbujemy tak? Tak odpalić silnik tylko, żeby zakręcił śmigłami. Raz.
No, spróbujmy.
Raz. Misję.
Ja mam go zacząć naprawiać w takim razie.
Paweł, wywala cię?
Yy, nie, no, sam się wyłączyłem i loguję się jeszcze raz.
Okej.
Bo było...
Dobra, pytam, czy mam go zacząć napra- naprawiać.
Możesz.
Yy, zobacz, podaj najpierw, co ma zepsute.
Najbardziej zepsute ma Glass sześć i Engine. Glass sześć jest dwadzieścia jeden procent i Engine jest trzynaście procent. Czy mamy jedną Glass?
Nie.
Fuck, nie było glass zepsutego na bank.
No teraz przy wypływaniu może.
Ale go wypychaliśmy teraz, halo.
A, no tak, tak, tak.
Yy, bez tej szyby to będzie paliwo uciekać pewnie.
No.
sześć procent jest glasu?
E, trzynaście.
Mało. Znaczy nie wiem, czy on w ogóle będzie chciał zakręcić. Sprawdźmy, czy będzie chciał zakręcić.
Nie, ale to on, jemu ucieknie paliwo, zanim ja zacznę nim kręcić, Błażej.
Tak szybko, myślisz?
Mhm, tak. Zresztą co z tego, że zakręcisz, potem ktoś ci tu przyjdzie z jedną szybą i pięcioma bakami paliwa i go zabierze.
To trzeba po szybę jechać. Mamy sporo, nawet więcej wziąć.
Ale znowu przez całą mapę po tę szybę?
No samochodem?
Dobra, to, to, się, to się zawijajmy, jedziemy stąd, to nic nie naprawiamy. Przy, przyjedziemy tu jeszcze raz, zobaczymy, czy się da odlecieć.
Okej.
Jesteś w samochodzie, Błażej, Paweł?
Nie. W krzaczku obok.
Błażej, odpalaj samochód.
Dobra.
Biegnę do was.
Gotowy?
Jestem z tyłu.
Odpalaj. Jestem.
Jestem.
Wszyscy tak.
Okej.
Dzień dobry.
Zakręć tutaj do tej stodoły po lewej. Bo ona chyba potrzebowała picia, coś mi się kojarzy, a...
Jestem, halo. E, widzę szybę, widzę szybę.
Fuck.
Okej.
Where?
Jest za nami, pod domkiem.
Widzę, biegnij tam, biegnij, bo żeby nie zniknęła.
Biegnę.
O Jezu!
Co jest?
Żyjesz? Dobra, okej, bo cofałem lekko. I wpadłeś mi pod koła.
Flash wound.
Kurwa, jeszcze przed chwilą tu była.
<laughs> Zniknęła?
Nie ma jej. To za skurwysyństwo.
Kurwa, no. Mówię, że zniknie. Czułem, czułem.
Ja na nią patrzyłam przez cały czas. Humvee, y, łazy, łaz jeden po, po prawej od nas.
E. Jadą?
Nie, po prostu stał.
O, nice. I to ten Humvee pewnie <laughs> spod tego.
Nie, y, to jest ułaz.
Sprawdzamy go?
Y, tak, ja wysiadam.
To jest może off-road chyba. Ja wysiadam dla pewności.
Tak właśnie.
Takiego widziałem dzisiaj.
Jezu, ale zajebiste. Humvee, ułaz, kurwa, nie pamiętam.
N W A F. Ktoś strzela. Northwest.
Nie ma paliwa.
Okay. Żaden problem.
A, no nie ma paliwa, tylko tyle.
To bierzmy, bierzmy go od razu.
Bierzemy go. Jedziemy.
Dobra.
E, Blue Bus near N A F. To my, tak?
Tak, to my. No to się bardzo szybko wycofujemy teraz. Wow. No dobra, Paweł, bardzo szybko. <laughs>
E, możesz się zabierać z tym, go schować gdzieś.
Tylko gdzie macie jakiś pomysł?
No i niedaleko gdzieś.
No tak, tak, żeby jakoś nie było daleko nosić, raczej można zawsze nim podjechać. E, zatankuję.
Tu w te choinki jest, są cztery choinki.
Tak.
Okej.
Weź też save opcję i daj, podaj pozycję, jak będziesz.
Aha.
Wysiadam.
Pozycji nie mogę.
Ale dobra, idziemy. Bo go widać, jak się z góry biegnie od Olszy, od lotniska, to go widać.
Dobra, potem poprawimy.
Wszyscy?
Tak.
Siema. Tak.
Zaznaczam Devila.
Zaznaczam Devila.
E, po drodze musimy zatankować, mam tylko trzy kanistry już. E,
Gdzie jest tankowanko?
Krasna, ale tam jest niebezpiecznie. Albo wybrzeże Berezino, ale to daleko.
No. Dobra, gramy na Krasnostaw, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Tak, jak nie będzie zombiaków, to możemy szybko akcję zrobić. Paweł tankuje, my obstawiamy, tak?
Dobra.
Dobra.
Nie cofaj teraz. Fill jerrycan.
Znalazłem koło.
Mamy dwa w samochodzie. Obstawiajcie teren raczej.
Wstawiam.
Nie lutować. E, zatankować na drogę? Zatankować. Dobra, zatankowałem już e, cztery.
Tak, tak.
Można spuszczać paliwo. To, czego nie, nie weźmiemy, nie wypalimy, to przelejemy do heli. Już chyba powinien być pełny. Tak, jest pełny. Możemy odjeżdżać.
Dobra, biegnę. Czekajcie jeszcze chwilę. Odpalaj. Jestem. To była ta nieszczęsna szyba.
Szyba Fata Morgana Freemana.
Ale to po prostu było okropne.
No.
Gorzej niż te rotory, bo te rotory to chociaż biegłam z tego. A tak patrzę na nią, patrzę i nagle jej nie widzę. Bo się doładowała jakaś teksturka i miałam takie oj nie. Oj nie.
Bo się pogniewamy.
Znaczy, zobaczymy, czy się pogniewamy, bo gdybyśmy znaleźli tą szybę wtedy, to podejrzewam, żebyśmy byli w Devilu, na pewno jeszcze byłby helikopter. Natomiast teraz to już nie jest to oczywiste.
Się boję, że w Devilu się możemy na kogoś natknąć tak po prostu.
Tu w prawo, nie?
Tak. Ja wyskoczę po drodze i będę podchodził od innej strony.
No powiem wam szczerze, że jeżeli mamy zdobyć ten helikopter bez walki, to będę zawiedzony. Dobrze idę? Tędy?
Dobrze, dobrze, zamek przed nami, widzisz.
Przecież Devil jest przed nami.
Widzę, widzę, tak.
Jeżeli jedziemy samochodem, to ten zombiaczek chyba nie powinien tu być.
Trafna uwaga. Panie Krysic, trafna uwaga. O kurwa.
Tak!
Dostaję.
Nie mamy koła.
Wyskakuję. Krwawię. Spierdalam.
Nie wiem, gdzie ten koleś jest.
Za nami, tak?
Ryzykuję.
Sorry, hero. T G C S.
Kur...
Bandażuję się.
Kurwa, znowu nas jeden <laughs> rozjebał. Koło. Co robimy? Odpisujemy mu i gadamy, czy wojna?
Eee, tak, on przestał strzelać, więc ja bym odpisał, bo dałbym mu szansę.